Miotła. Dzisiejszy odcinek upłynie pod hasłem miotła i nie mam na myśli tutaj jesiennych porządków, jak te, które słyszycie w tle, tylko raczej nowe miotły na ławkach trenerskich w różnych klubach, którym ten odcinek będzie poświęcony. Sprawdźcie zatem sami. Ten typ tak gra 1x2. Zaczynamy. Słyszycie to w tle? To szlifują formę zawodnicy Aston Villi. Aston Villi, która pod wodzą Stevena Gerrarda będzie liczyła na to, że przełamie passę 5 meczów z rzędu przegranych. Rywalem Villi będzie zespół Brighton. Oni od 7 meczów nie zasmakowali zwycięstwa. Oba zespoły będą chciały wygrać, to jasne. Steven Gerrard przed już własną publicznością w Birmingham chyba bardziej zaowocuje to tym, że obie drużyny strzelą gola. Minimum jednego. O mocarstwowych planach Newcastle mówiłem już wcześniej. Teraz na ławce menadżerskiej zasiadł Eddie Howe, znany z prowadzenia zespołu Bournemouth menadżer. Menadżer młodego pokolenia, obiecujący, który właśnie sroki ma nomen omen wznieść na wyżyny swoich umiejętności. Być może Newcastle stanie się hegemonem Ligi Angielskiej i europejskich boisk. Ale nie o tym. Newcastle od 12 meczów nie zaznało smaku zwycięstwa. Długo, długo jak na zespół z aspiracjami. Do Newcastle przyjeżdża zespół Brentford i wyjedzie bez punktu. Newcastle Brentford 1. Tottenham Leeds. Zostajemy w Anglii, ale przenosimy się do Londynu. Tottenham Leeds to jakby nie patrzeć derby drobiu. Koguty kontra pawie. No ale nie o tym jest ten program. Antonio Conte, nowa miotła na ławce Tottenhamu, już od pewnego czasu jest, ale w dalszym ciągu można go rozpatrywać w kategorii nowego menadżera. I tenże nowy menadżer ma za zadanie wywindować koguty na należną im pozycję, czyli znacznie wyżej niż na miejsce, w którym są teraz. I w tym meczu to mu się zacznie udawać, bo Tottenham wygra. Zapraszam na klasyk. Górnik Zabrze, Legia Warszawa. Klasyk z dawnych lat, bo obecnie obie te drużyny bronią się przed spadkiem. Tych niechlubnych rekordów Legii Warszawa nie ma co przytaczać. Wszyscy interesujący się kibice polską piłką wiedzą, że ten sezon dla wojskowych najlepiej się nie zaczął. Zobaczymy, jak się skończy. Trener Marek Gołębiewski, można powiedzieć nowa miotła, bo już kilka tygodni jest, ale w dalszym ciągu w kategoriach nowego trenera Legii Warszawa go trzeba postrzegać, więc jak najbardziej w tematyce nowych mioteł jesteśmy. I ta nowa miotła, trener Legii Warszawa, zdobędzie 3 punkty w Zabrzu. Górnik Legia 2.
Nowy trener na ławce Cracovii. Jacek Zieliński wraca do swojego klubu, bo pamiętajmy, że już trenerem Pasów kiedyś był. Miał chwilę podczas przerwy na kadrę, żeby zająć się formą zespołu Cracovii i myślę, przeczuwam, podejrzewam, że zrobił to w sposób należyty. Cracovia Raków 1x. Było dzisiaj o miotłach, o nowych miotłach na ławkach rezerwowych swoich zespołów. I czy te nowe miotły zaprowadzą nowe, lepsze porządki w swoich klubach, czy też będzie palenie na stosie, wszak miotła to atrybut czarownic, o tym nie zapominajmy. Tak czy owak, moje prognozy znacie, jestem ciekaw waszych, zapraszam na strony PZBuka, Ten Typ Tak Gra, 1x2 Gabor.